Jesteśmy już po drugiej stronie boiska A Z S Częstochowa, dwójka Mariusz Marcyniak, szóstka kapitan Dawid Murek, siedem Michał Kaczyński, dziesiątka Miłosz Hebda, jedenaście Jakub Vesely, trzynastka Konrad Buczek i z szesnastką libero Kacper Piechocki.
Witamy w kolejnym odcinku A Z S T V w ramach siedemnastej serii spotkań Plus Ligi. Nasz zespół wygrywa po tiebreaku zespołem z Bielska-Białej. Naszym gościem jest rozgrywający Konrad, Konrad Buczek. Konrad, bardzo ważne dwa punkty dla nas. Myślę, że nawet jeszcze patrząc w perspektywie walki o ósemkę, bo wszyscy tutaj podkreślacie, że jeszcze broni, broni nie składamy. Natomiast zacznę może od początku, czyli od tej pierwszej partii. Na nią tak naprawdę chyba trzeba rozpuścić kurtynę milczenia, bo to, co pokazaliście, to ciężko chyba skomentować.
Tak, no ciężko było wejść w mecz. Pierwszy set to pokazał. No, ostatnie dwa, dwa mecze pokazały właśnie, że, że ciężko nam wejść w ten pierwszy set, ale kolejne myślę, że, że wzięliśmy się za, za fajną grę i pokazaliśmy nawet kawałek fajnej siatkówki.
Jakby zwycięzców się nie sądzi, natomiast chyba nie ma co ukrywać, że była szansa na tą pełną pulę. Przestanie dwa do jednego troszeczkę może nawet na własne życzenie oddaliśmy rywalowi inicjatywę, oni to wykorzystali. No i w tiebreaku też było gorąco.
Tak, to prawda, na własne życzenie ten, ten czwarty set nam uciekł w końcówce, popełniliśmy parę prostych, naprawdę bardzo prostych błędów, trochę moja w tym, w tym, w tym wina, ale, ale to cieszy, że pokazaliśmy, że, że umiemy stać i, i, i powalczyć w tym tiebreaku i, i naprawdę myślę, że dla kibiców to były wielkie emocje w tym tiebreaku, bo początek był dla nas, w środek, środek, środek tego tiebreaka trochę przeważali z, koledzy z Bielska, ale w końcówce zachowaliśmy tą zimną krew i, i udało nam się zwyciężyć.
Dla ciebie ostatnie mecze to, to na pewno jakiś szczególny okres w karierze. Dostałeś szansę gry w najwyższej klasie rozgrywkowej, jesteś teraz pierwszym rozgrywającym i no trzeba przyznać, że zbierasz sporo, sporo pochwał po, po tej, tej swojej grze.
No, o, dla drużyny to na nieszczęście, bo te kontuzje naprawdę w tym sezonie nas łapią i, i nas nie oszczędzają, no ale ja, ja chcę robić to, to co lubię i, i pomóc drużynie, żeby jak najlepiej ta nasza gra wyglądała.
Cieszę się, cieszę się, że, że, że to są te zwycięstwa i, i, i naprawdę miejmy nadzieję, że, że podtrzymamy to i do końca sezonu uda nam się zwyciężyć jeszcze parę ważnych meczów.
Teraz przed nami wyjazd do Olsztyna, potem u nas mecze z zespołem z Radomia. Dwa ciężkie mecze na pewno. Walka o tą ósemkę cały czas trwa. Myślę, że wy przede wszystkim jakby cały czas myślicie o tym i broni, broni nie składacie. Natomiast no, trzeba teraz już wygrywać i nie ma jakby już miejsca na, na przegrane.
To prawda, będzie bardzo ważny mecz ten w Olsztynie. Na pewno nie, nie oddamy łatwo broni, nie złożymy i będziemy walczyć do końca, do, do ostatnich piłek i miejmy nadzieję, że ten wynik będzie pozytywny dla nas i uda nam się przywieźć jakieś punkty z Olsztyna i to pomoże nam w tym upragnionym awansie do ósemki, bo myślę, że to jeszcze jest w naszym zasięgu i, i będziemy walczyć o to.
Dziękuję bardzo, Konrad.
Dziękuję.
Działa? Kolejnym gościem A Z S T V jest rozgrywający A Z S-u Częstochowa Michał Kozłowski. Michał, jesteśmy tuż po spotkaniu z B B T S-em Bielsko-Biała, ale pierwsze pytanie, może najważniejsze, jak twoje zdrowie?
Lepiej, dziękuję. No, coraz, coraz, coraz więcej mogę robić czynności sportowych. Już e, zaczynam pomału truchtać, jakieś tam delikatne przeskoki, także ze zdrowiem jest coraz lepiej. Zobaczymy chyba od poniedziałku. E, zacznę troszeczkę szybciej biegać, może jakieś lekkie podskoki i, no i, no i więcej piłek. Także no, wszystko zmierza w dobrym kierunku.
Obserwowałeś dzisiaj swoich kolegów z drużyny no, obok trybun. Powiedz, jak ty oceniasz to dzisiejsze spotkanie? No bo co tu dużo mówić, bardzo trudne spotkanie.
Zgadza się. Najważniejsze, że, że zwycięskie, ponieważ no można, mogę, mogę powiedzieć jedno, no ten mecz nie, nie, nie był naj, najpiękniejszy. No, była duża masa błędów, które nie powinny się zdarzyć na tym poziomie, ale takie mecze się zdarzają, gdzie po prostu jednym i drugim po prostu nie za bardzo gra się klei, także e, cieszymy się bardzo, że udało się wygrać naprawdę tą konfrontację, bo naprawdę było, tak jak mówiłeś, bardzo ciężko i No i, no i całe szczęście zwycięstwo zostaje tutaj w Częstochowie.
Wszyscy bardzo marzyliśmy przed rozpoczęciem sezonu, żeby drużyna awansowała do fazy play-off. Ciężkie mecze teraz przed nami. Jak myślisz, czy te szanse na, na ten awans jeszcze są?
No póki matematyczne szanse są, to zawsze są szanse, także liczymy na to, że jeszcze uda się awansować do play-offów. No, jeżeli chodzi o, o to, co było przedtem, no to naprawdę nękają nas kontuzje. Jest naprawdę jakaś plaga, chyba nigdy nie było w Częstochowie aż takiej wielkiej ilości kontuzji. Także no, trzeba teraz chuchać i dmuchać <laughs> na Konrada, bo został już sam. Całe szczęście, że ja już tam pomału wracam, również Marcin Janusz wraca, także, także będzie nas więcej nawet i do treningu, bo, bo ponieważ nawet trening nie wygląda tak, jak powinien wyglądać, ponieważ z jednym rozgrywającym jest ciężko coś zrobić.
Miłosz Hebda, M V P meczu siedemnastej kolejki Plus Ligi w Częstochowie pomiędzy A Z S-em i B B T S-em Bielsko. Dopisujemy do naszego dorobku.